Cześć, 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 witam Was serdecznie, Arek z tej strony, Printworld Sklep to jest moja reklama, żebyście mieli na początku, subskrybujcie, podsyłajcie dalej, dziękuję za wszelkie interakcje. Tą zawsze regułkę trzeba Wam wyklepać na początku, bo nie oglądacie do końca. No i nie ma się co dziwić przecież, kto będzie kurwa patrzył, jak coś tam ktoś gada. Na samym końcu mam starodawną drukarkę F2180 i zamierzam ją naprawić. Dać jej przede wszystkim nowe wkłady. Tu jest ciemno, wiem, nic nie widać, ciemno jak gdzieś tam u kogoś tam, <laughs> ale już nie będę epitetu używał. A dlaczego kurwa nie? Kto nie chce, niech nie patrzy, co Arek gada albo nie słucha, a co robi, może oglądać. Moi drodzy, wracając do tematu urządzenia, które naprawdę jest stare, wiekowe i miałem chyba to na kanale. Zobaczymy, czy trzeba to będzie rozkręcać. Rozkręcać po co? Żeby wyczyścić enkodery. O, zobaczcie, znalazłem chochlik drukarski we wnętrzu tej oto drukarki. Jest tu kawałek papierka, ale to nie było zgłoszenie, że coś zacina. Rolka jest zapylona, może się, palca by mi ucięło. <laughs> Może się zacinać. Co to jest za tajemniczy? To jest jakiś tajemniczy kawałek czegoś tajemniczego. Dobra, nieważne. Pokazuje nam błąd błędu. Tuszu. Czasami takie głupoty gadam, bo też poważnym jest się tylko w jednym miejscu, albo i też nie. <laughs> Ja zamierzam się uśmiać. Słuchajcie, tusz 21, numer 22. No, ostatnio ciężko to zdobyć. To znaczy, no są, ale ceny są chore i one nie za każdym razem chcą działać. Będę musiał zrobić sobie również herbaty, bo najadłem się od samego rana i kawa to chyba nie jest dobry pomysł, żeby obciążać całą infrastrukturę we wnętrzu organizmu, a później narzekać, a że dzisiaj jest sobota, jak wam to nagrywam, to na pewno będę jadł i to dużo. Bo żona mi mówi, że za chudy jestem i wyglądam, jakbym spierdolił z geriatrii. Jest to nieprawdą, może z 15 kilo schudłem, ale na drobie. Albo i nie. Dobra, nieważne. Przecież o drukarce mamy prawić, a nie o... Ale coś wam pokażę. Ja pierdolę. No nie, nie wiedziałem, że jeszcze to znajdę. Tusz 22, kolorowy. Będziemy go wymieniać. Zobaczcie, co to jest. To są cyferki dla was, tak? W 2009 roku tak oznaczałem wkłady regenerowane. Był on regenerowany wielokrotnie. Raz, dwa czy cztery przeze mnie. Skąd pamiętam? 04, 099. 04 to jest wrzesień, 9 września 2009 roku. Zaznaczam, że ja w tym miejscu jestem od 2006. Dzisiaj mamy 2022 i zobaczcie, takie naklejki kleją na każdym wkładzie. Materiały eksploatacyjne dla drukarek Sienkiewicza 45A. To pozostało, domena stara też istnieje, cały czas jest, GG też działa i ten telefon.
2009 rok. Sentyment. Ja muszę sobie to zostawić. Oczywiście, że sobie to zostawię. Ten wkład regenerowałem 13 lat temu. Niektórzy z Was niewiele więcej mają, co oglądają ten kanał. Chyba będę musiał trochę obniżyć kasetę i kamerę. Czyli jeszcze raz, 04099 to jest 9 września 2009 roku i zaznaczam, pod spodem jest jeszcze jedna cyfra. Jak wspomniałem, za każdym razem regenerując taki wkład robiłem naklejki i zobaczcie, <laughs> tam jest data 0705. To jest data 07, czyli 7 maja 2009 rok. Czyli w maju 2009 roku też go regenerowałem i później kilkukrotnie. Zobaczcie, jak długo one wytrzymywały. Naklejkę kleiłem od góry i naklejkę reklamową. Pewnie wcześniej nie widzieliście, przepraszam jeszcze raz. Wkłady, które regenerowałem 13 lat temu. Ja go sobie w ramkę odkładam. No i ta drukarka, widzę, że <laughs> przez 13 lat nie miała zmienionego atramentu. To jest cholernie ciekawe, guys. Ja nie widziałem tego. Nie jest to reżyserka, no nie wiedziałem. Przyniosła ta klientka wczoraj z polecenia od mojego kolegi, bardzo dobrego Krzysia, tu z miasta. W nawiasie bardzo dobrego informatyka. No i przyszła, żeby założyć te tusze. Słuchajcie, tusze tuszowe nierówne. To są stare wkłady o tej sygnaturze, jak wam mówiłem wcześniej. 21, 22 i one kapryśnie czasami są. Są kapryśne te zamienniki, nie chcą czasami działać. Dlatego wziąłem ich więcej, zamówiłem na potrzeby, można powiedzieć, tego filmu, bo chcę też tą drukarkę wskrzesić. Nie ma co zmieniać drukarki, jak tak mało jest drukowane, a jeszcze działa, no to po co za tysiaka kłazi kupować urządzenie? To jest prawda. I czasami też do mnie przychodzicie z urządzeniami i macie rację. No jeżeli tak rzadko używacie, no to po cholerę wywalać tysiaka 800 na drukarkę, no to też nie ma sensu. No chyba że ktoś dużo użytkuje, no to wtedy będzie na pewno taniej. Ten czarny wkład, no ja tak, słuchajcie, <laughs> mieszane uczucie mam co do tego wkładu. Czy wszystko z nim będzie w porządku, jak go zaraz zainstalujemy. Na odbiciu fajnie to wygląda, w kolorze również to fajnie wygląda, ale teraz zobaczymy. Ona bardzo długo stała, więc kaprysy mogą być, że coś nie wykryje, że elektronika nie zatrybi. I teraz najważniejsze. Czy jak zamkniemy klapę, dioda zniknie? Znikaj. No, dupa znikła. <laughs> Cały czas się świeci. Czyli to, co mówiłem na samym początku, takie tematy mogą być. <clears throat> Co z takim fantem robimy? Z takim fantem robimy tak.
Przemywamy elektronikę, która może być zaśniedziała. Tu, jak i, słuchajcie, tu to siedziało tu 13 lat nietknięte. Ma prawo, to jest elektronika, więc ma prawo coś nie zaskoczyć. Ale równie dobrze, może być kilka procent dysz przepalonych. Nie zostanie to wykryte wcale. No, tak jak w tym załączonym obrazku jest kiszka. Założymy mój wkład 13-letni. Albo zróbmy tak, wyłączmy w czorty. Elektronika po takim czasie, słuchajcie, no ponad dekada, ta drukarka jeszcze wcześniej działała. Chociaż powiem wam, na 13 lat drukarce nie wygląda jakoś fatalnie, musicie przyznać, <laughs> jeżeli chodzi ten obręb. W tym momencie po resecie urządzenia zauważcie, że jeszcze nie ma dioda, ale chyba prawdopodobnie zaraz się pokaże. Bo to by było za piękne, żeby było prawdziwe, żeby w tym momencie błąd nie generowany został. No nie jest generowany. Czy wyrównania stronę wydrukuję po resecie błędu, bo równie dobrze trzeba było zresetować ten błąd poprzez zabranie napięcia tej drukarce i teraz będzie ok. Jeszcze jedna sprawa to taka, że rolki po tak długim czasie, one wymagają i tak konserwacji, czyli wyczyszczenia z tego pyłu, bo to się będzie ślizgać po prostu, nie? Czyli drukarka do mnie trafiła po 13 latach. Długo działają po moje ręce. <laughs> Macie problem z urządzeniem, przesyłacie. Już się ślizga. Poszły dwie. To wymaga konserwacji. Poszły dwie kartki, ale mam nadzieję, że czujnik obciążenia nie wykryje, więc coś zadrukuję. Zadrukuję i to na dwóch kartkach. I teraz wyrównanie nie pójdzie, ale zobaczcie, jaka jest jakość. Wyrównanie nie pójdzie, a dlaczego? Zabrało dwie kartki i kwadraciki są na jednej, a reszta jest na drugiej, więc to będzie file i tu nie ma mowy, żeby to dobrze drukowało. Ja zrobię to teraz troszeczkę inaczej. Zrobimy ponowny test. Urządzenie będzie trzeba shut down, wtyknąć kawałek ręki, żeby chociaż trochę ją odpylić. Tu jest większy problem, żeby odpylić te rolki, bo jest bardzo mało miejsca. Tutaj trzeba mieć rączkę naprawdę delikatną. O Jezus. Nie na moją dłoń. Tutaj będzie trzeba wziąć kawałek szmaty nasączony propanolem, żeby chociaż trochę ją przemyć. Tu jest mokre, tu jest mokre. Bo rolki gumowe się po jakimś czasie... To można zdemontować w razie czego, jakbyście nie dali sobie radę, ale jak sobie dacie radę, to nie demontujcie, bo później miałem klienta, który nie potrafił tego zamontować, rozebrał całą, później nikt nie mógł tego poskładać, przy okazji pourywał wszystko. Jak macie pensetkę, pomyjcie ją trochę, żeby ten pył z tej rolki po prostu ściągnąć, tak?
Już. O, jeszcze nie, jeszcze tutaj jest. Ta powierzchnia, no nie musi być jakaś mega czysta, no musi nie ślizgnąć się ta rolka i pobrać jeden papier. A później oczywiście rozłożę te urządzenie i zrobię to porządnie. Ja chciałem zobaczyć, czy wyrównają się i czy przy ponownym rozłączeniu urządzenia błąd nie wywali. No na razie nie wywala żadnego błędu. Kartka powinna się ponownie drukować z wyrównaniem, czyli te kwadraciki, a zobaczcie, że to zrobiło się ok. I zaraz zrobimy test. Czekajcie, to jest już ksero chyba. Ja potrzebuję oryginał, a to z tej słynnej 8014 nie mamy. Zabrałem gdzieś. Teraz zobaczcie. Drze, cytuję, taką kiedyś dostałem informację, drze jak teściowa papę. <laughs> To nie? Jakby to moja teściowa mama oglądała, przepraszam najmocniej, nic złego na myśli nie miałem. Pięknie, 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 jak na takie lata. O, co, a tu co? <laughs> A tu co? Tutaj coś się wydarzyło? O, dobra. Słuchajcie, to jest brudne, mega brudne. A gdzieś mam płyn do szyb. Tak jest. Marki nie pokazuję, ale jesteście bardzo sprytni, więc wiecie. Bo ta marka nie zapłaciła tu. To nie marka Arka. Nie płacą tutaj, żebym czyścił szyby skanera ich specyfikami. Dwa kwadraciki z tej strony, ten, tutaj kładziemy, tak robimy pstryk i już. Teraz pójdziemy sobie pod tłustą karteczkę. Jak zawsze ją gubię. Ta jest trochę za blada, a ja chciałem zrobić ten wydruk fantastyczny, więc ze starego fotosmarca wypadnie ta kartka jeszcze raz. Drukowanie strony wyrównania. Tu się coś dzieje. Tak, dzieje się. Tu mam białego Epsonika, to na przyszły tydzień. O, i na poniedziałek mam jeszcze, żebym nie zapomniał. Kurwa mać, to nie to. O jakości. I zobaczcie, ile to coś wydrukowało. 18 tysięcy <laughs> 18 015, moja drukarka. Dobra. Więc tak, żeby nie marnować papieru, zrobimy sobie kopię kolorową w 21,80.
Co zrobimy sobie tu porządek? To pójdzie na półkę. 2009 rok, ponad dekada. A mówię, jestem tutaj od 2006 roku w tym miejscu. No to jest 14, 15, 16 lat i no to już dwie dekady mi jak Arek prowadzi działalność gospodarczą i zęby zjadłem na tym temacie i zestarzałem się. <laughs> Ale jeszcze nie ma zmęczenia materiału, bo mi nie chciało się robić. Okej. Dobra. Panie, co pan tak tutaj się zacino? Okej. I robimy tak. Papier prawa, lewa strona, kopia kolorowa. I zobaczymy, jak to wyjdzie z tego F-a. Szmata już jest tak brudna, że trzeba wstyd, trzeba ją <laughs> zastąpić czymś świeższym. Kurwa, no leci. No i pokaż no się. Jestem ciekawy, jak po kilku dniach to, co wam dzisiaj opublikowałem, wydrukuję. Tam jest ten wkład klienta. Przy okazji sobie drukniemy. Jeszcze do klienta się nie odzywałem z premedytacją, dlatego że nie wiedziałem, jak po kilku dniach na tym atramencie, co sobie klient tam napełniał, jak to zadrukuję. To coś, co nie chcę bez internetu drukować, zaznaczę matuszę 912 w cholerę drogie. 300 ponad złoty wydałem, żeby zrobić ten film. Żeby kupić atramenty, zamienniki oczywiście, bo oryginały są drogie, żeby sprawdzić klientowi tą drukarkę. I teraz weź tu, chłopie, zarabiaj. Zobaczcie, jak sobie daje to radę. A to cudo, co nie działa bez internetu, a to co? Działa, wstyd ci, nie? No kolor, słuchajcie, no weźcie pod uwagę to, że to jest stara drukarka, nie? Zobaczcie. Igła. Jedziemy z tematem, czarno-biała kopia. Sprawdzanie drukarki, czekaj, to już sobie drukuję, a to nowoczesne coś sprawdza się. Co tam, nie tamto. To wydrukowało 133 strony. <laughs> To nie wiadomo ile. Tego nie jestem w stanie z tej pozycji stwierdzić. A nawet nie wiem, czy z jakiejkolwiek pozycji jestem w stanie. Zobaczcie. Co tu mi pika? To pewnie Patryk notuje. A jak? Dobra. Dobra. Słuchajcie, to co zrobimy? No nadal się sprawdza. <laughs> Drukarka, która ma z 15 lat, już się posprawdzała i drukuje. Zobaczcie, fantastycznie. To jest oryginał. To jest oryginał. To są kopie. To jest nowoczesny sprzęt.
Pstrykacie, tutaj dotykalskie tematy, ale internetu nie masz. Sorry Gregory, nie drukujesz, nie? Kończą się wkłady oryginalne klienta, instalacja, narzędzia, czyszczenie głowicy nie, bo to co to tam, czyli kurwa, znowu muszę ściągnąć rękawiczki? Szkoda mi ich. Teraz trzeba każdy grosz liczyć. No kurwa, muszę ściągnąć, no. Raport o stanie, okej. No trudno. I teraz zobaczymy po kilku dniach to, co klient tam sobie napełnił, a ja udrażniałem głowicę, czy zatkała się już, czy też nie. No nie, idzie, idzie. Daję sobie radę, pomimo tego, że kolory się kończą, jakoś to pluje. 134 kartki, zobacz, 133, 134, czyli nadal ta głowica jest udrożniona. Zadzwonię do właściciela, jest ten numer, jest i poinformuję go o tym temacie. Natomiast to cudo działa. Jestem cholernie zadowolony, że to cudo zadziałało z moim wkładem, który tkwił tam przez 13 lat, a od 14 był uzupełniany. To znaczy był parę lat uzupełniany i później będzie trafił gdzieś na strych. Dzisiaj po 13 latach przyjechał tu do mnie, wczoraj tu do mnie, żeby go wskrzesić. I dałem radę dinozaura postawić. Dziękuję za atencję. Subskrybujcie, podsyłajcie, cześć dalej. Dzięki, cześć, miłego weekendu, hej.